Cześć, witajcie, tutaj Konrad z portalu Niecodzienny Zarobek. Minęło sporo czasu od mojego ostatniego filmu, ale to dlatego, że musiałem pogodzić kilka spraw i przemyśleć dalszy rozwój tegoż kanału. W głowie zrodziło mi się kilka pomysłów, tak więc nie przedłużając. Kanał w większości przypadków będzie poświęcony oczywiście kryptowalutom, ale od czasu do czasu będzie się tam pojawiać film nie bezpośrednio związany z nimi. Kanał posiada także nowe logo, nowe tło. Kanał Niecodzienny Zarobek będzie posiadał także o wiele więcej kanałów dystrybucji czy też komunikacji.
Platforma Reddit, gdzie w głównej mierze będą się pojawiać linki do ciekawych informacji, artykułów lub materiałów, do których nie będzie dołączonego odcinka wideo. Platforma Steemit, miejsce, w którym będą pojawiać się moje artykuły, wpisy i linki do nowych filmów, dzięki czemu będę otrzymywał kryptowalutę Steem za publikowanie treści. YouTube, główny kanał wideo, na którym będę zamieszczał nowe filmy. Platforma DTube, zdecentralizowana platforma wideo, gdzie moje materiały w postaci filmów będą wpisane w blockchain platformy Steemit, charakteryzującej się nieobcinaniem zasięgów oraz brakiem cenzury. Facebook. Tutaj znajdować się będzie fanpage portalu Niecodzienny Zarobek. CDA.pl. Portal wideo, gdzie moje filmy będą publikowane w ramach kopii zapasowej oraz w celu zwiększenia ich zasięgów i pozycjonowania. Na końcu dodam jeszcze, że na przemian w ramach odpoczynku od handlu na giełdzie będę dostępny także na moim drugim kanale Niecodzienny Gracz, który jest poświęcony historiom gier komputerowych oraz zawiera materiały z rozgrywki, możliwe, że nieco już zapomnianych gier. Tak więc widzicie, że trochę rzeczy się pozmieniało. Póki co dzięki za uwagę i do następnego odcinka. Cześć!